Ten owczarek australijski był takim punktem, że to przyciągnęło uwagę.
Przygotowałaś przemowę?
Nie, bo nie będę tam wychodzić.
A nie wiesz.
Aussie Lilo, Somethingwhite, roślinne historie.
Niech się brama zamknie.
Nie nagrywaj takich głupot.
To jest właśnie Łódź w całej swojej okazałości.
Nikogo to nie interesuje, Patryk. Hejka.
Meldujemy się z Łodzi. Dotarliśmy w kolejne miasto. Ko- dotarliśmy w miasto? Do, dotarliśmy do kolejnego miasta, w którym jeszcze nigdy nas nie było chyba.
Dotarliśmy. Mieliśmy strasznie długą rozkminę, czy my tu byliśmy, czy nie byliśmy, bo Patryk był przekonany, że byliśmy. A ja też miałam takie przebłyski, jakby, jakbyśmy byli, ale jak już przyjechaliśmy i tak przyjechaliśmy przez to miasto, to się okazuje, że nie, niemożliwe.
Kurde, mi się... Ja No, droga z Wrocławia nie była zbyt trudna. Zostawiliśmy po drodze Lilkę u Wioli, czyli w hodowli.
Ja w ogóle się tak yy, no stresowałam, bo zawsze Lilka zostaje u mojej siostry, a tutaj w nowym miejscu, co prawda Wiolę zna i większość tych psów już znała wcześniej, ale nie wiem, ja miałam takie rozkminy, że a co jak ona się zastanawia, czy my w ogóle po nią wrócimy? <laughs> Ale Wiola już wysłała mi mnóstwo zdjęć, filmików, że ona się tam super czuje i fajnie się odnalazła z tymi psami, więc...
Jak, jak odjeżdżaliśmy stamtąd, to wiecie, ja jadę tak, a Ola tak o. Nie jedź jeszcze, niech się ta brama zamknie do końca. I, i o, łzy w oczach. Niech się brama zamknie. No i co? Dotarliśmy, jesteśmy w hotelu Pietryna. Pietryna, jak się okazuje, to jest jakiś taki w slangu ulica Piotrkowska. To było napisane chyba w windzie albo gdzieś. Widzisz, jaka ciekawostka?
To ja tego nie wiem.
No i hotel jest mega spoko. Taki wydaje się designerski, bym powiedział. Tak jak wszystkie te hotele, rozkład jest ten sam, jeśli chodzi o pokój. No ale takie akcenty, ak- akcenciki takie ma tutaj. Mamy jakiś obraz na ścianie, kafelki w łazience różowe. Proszę, to jest ta fancy łazienka.
Jakbym wiedziała, że będziesz nagrywał, to bym nie wystawiała tego całego syfu tutaj.
To jest fancy Oli outfit na śniadanie, a teraz pokaż mój. A w ogóle ostatnio w Lidlu widziałem panią w klapkach z Lidla i miała dwa różne. Co oznacza, że kupiła sobie dwie różne pary i teraz miksuje.
Ale to jak są różne kolory?
Tak, jeden był biały.
Mm.
Żałuję chyba, że skarpetek jeszcze nie wziąłem z Lidla.
Nie, Patryk! Wystarczy.
<laughs> I kapelusz też mieli, ale pomyślałem, gdzie ja będę chodził w kapeluszu z Lidla. A y, tylko no najgorsze to to, że... Czekajcie, bo Ola coś zauważyła na ścianie ważnego teraz.
Nie, nie, bo ja z... no, chciałam sobie to nałożyć, a to gdzieś wystrzeliło i, nie, i szukam teraz, co pobrudziłam, bo tutaj jest twoja czapka, moja czapka, ale nie widzę nigdzie żadnego śladu, więc uznajmy, że to się nie wydarzyło.
Podjeżdżamy i się okazuje, że to jest y, centrum Łodzi. W ogóle ta ulica Piotrkowska to jest chyba jakaś główna ulica. Nie wiemy, bo nie jesteśmy stąd i nie, nie czytaliśmy ciekawostek o Łodzi przed przyjazdem niestety. Na przyszłość, Patryk, pamiętaj.
Trzeba było kupić przewodnik.
<laughs> Tak. No ale co się okazało, że to jest mega w centrum. No i w takim centrum hotel nie ma parkingu. Znaczy pewnie jest jakiś mały. No ale my musieliśmy zaparkować na takim hotel parkingowy. Jest coś takiego, że podjeżdżasz pod parking i mówisz, z którego hotelu jesteś, bo to jest dla różnych hoteli. No i potem musieliśmy przejść tą ulicą Piotrkowską. No
Ja to w ogóle myślałam, że my wyjdziemy tam i zaraz będziemy, a my z dwadzieścia minut szliśmy.
nie, dziesięć max. dziesięć max. Przynajmniej tak G P S pokazywał. Może szliśmy trochę wolniej.
Ale ja niosłam ciężkie rzeczy, więc dwadzieścia.
Trzy bluzki.
Cztery.
A ja z walizką jechałem. No więc potraktowaliśmy to jako taką pierwszą atrakcję, że mieliśmy takie zwiedzanie Łodzi wieczorem. Trochę się tylko boję, jak będzie z powrotem, bo tutaj na łóżku czekało na Olę milion jakichś giftów, bo jeszcze nie powiedzieliśmy, ale jesteśmy tu z okazji eventu influencerskiego, See Bloggers on się nazywa. No i tutaj są jakieś podarunki dla prelegentów. Ola jest prelegentem, gratulacje Ola.
Ale ja jeszcze chciałam się chwilę cofnąć, zaraz wrócimy do tego, co teraz mówiłeś, do, tego, do tej przechadzki po Łodzi, że byłam w szoku, że Łódź tak żyje, że myśleliśmy, to była jakaś dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, a tam mnóstwo ludzi, knajpa koło knajpy i wszędzie muzyka, jakieś...
Mhm. No mia- miałem takie poczucie, że jakby więcej ludzi niż na rynku we Wrocławiu.
Właśnie, bo mi się wydaje, że we Wrocławiu te miejscówki takie są bardziej porozbijane, a tutaj jakby jest ta jedna ulica i te wszystkie kluby i restauracje, no dobra, może jest gdzieś tam pewnie na obrzeżach też, ale że tu jest takie mega skupisko i po prostu dlatego tam jest taki tłum, że we Wrocławiu to się tak bardziej rozbija.
Ja trochę przerażony, bo to dużo pijanych w ogóle. No tak, ta Łódź takie dziwne wrażenie we mnie pierwsze wzbudziła. A w ogóle minęliśmy po drodze dwie pizzerie da Grasso i w pierwszej byliśmy w takim centrum centrum i tam nie było wolnego stolika, a w drugiej było wszystko puste prawie, więc tam poszliśmy.
No ale powiedz, że to była różnica pięciu minut drogi.
No, no skoro cała droga zajęła dziesięć, dwadzieścia, bo ty miałeś ciężkie rzeczy, no to nie było bardzo daleko od siebie, wszystko na tej jednej ulicy. Co? Coś nie dopowiedziałaś?
Nie, no w sensie chciałam powiedzieć, że ja kompletnie mi nawet przez sekundę, przez myśl nie przeszło, że tutaj cokolwiek będzie na nas czekać, a to było całe łóżko w prezentach i, i zaczęłam sobie to rozpakowywać i mnóstwo kosmetyków i też jakieś rzeczy dla psa.
Czekać na nas, tak powiedziała, prezenty dla nas. Co tam było dla mnie na przykład?
Na pewno coś się znajdzie. Na przykład widziałam takie, ym, była też paczka taka z rzeczami do sprzątania i tam na przykład płyn do mycia szyb. Ale, a dla mnie kosmetyki, jakieś takie fajne przekąski, torby, jakiś voucher fajny,
A jedzenie jakieś?
batoniki od Ewy Chodakowskiej.
Może być.
Ej, oby były dobre, Ewa.
<laughs> Ewa na pewno to ogląda.
Ty masz swoje żółte.
Ale ja jestem ciekawa, jak smakuje czerwona. Oba dobre.
Dalej, tak dalej. Te, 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 te nie mają, nie mają możliwości uczestniczenia w wielkich fundacjach i
Ja żadnego na razie, dziękuję.
Co ty?
jakichś wielkich takich.
Zarabia już, tworząc te swoje metody, w ogóle w social mediach, ręka do góry. Kto zarabia? Dobra, jest już trochę tych osób. Teraz drugie pytanie. Kto z Was lubi sprzedawać? I z ręką na sercu proszę podnieść rękę do góry, że sprzedaż sprawia mu fun. Rąk mniej. Dlatego tu jestem. Dlatego tu jestem, bo chcę Wam pokazać, że sprzedaż to jest tak naprawdę pomaganie. Jak
Bycia taką tak zwaną triple threat, czyli śpiew, taniec, aktorstwo, które jest jednocześnie. W Stanach jest to bardzo ważne, żeby rozwijać te aspekty, jeśli chodzi o sztukę musicalu.
Nagraj mnie na tle tego. Nagrałaś? Teraz na tle tamtego.
A po co tak?
No bo tu jest dużo takich fajnych rzeczy. To jest ciekawsze niż te prelekcje, nie uważasz?
Wiesz co, nie wiem, czy tam ktoś nie chce. Co się coś dzieje chyba.
Co, to by się nie podobają takie ten?
No Patryk!
Zabytki fabryczne?
Jakieś żelastwo.
A w ogóle e, możemy opowiedzieć, że byliśmy na prelekcji.
No.
I nie wiem, ona to chyba robiła dlatego, że ona to nagrywała. Ona tak pyta, ile z was y, robi wideo w internecie? Mało. Nawet nie patrzyła, kto podnosi ręce.
Nie, ale no nawet jak spojrzała i pokazało tyle osób, powiedziała mało,
<laughs> Mało. A bo, <laughs> ile z was kojarzy moją działalność w internecie? Podniosło mniej rąk, yy, mniej rąk w górze? Sporo.
to było strasznie śmieszne.
<laughs> Fake it till you make it. <laughs> Coś chcesz dodać?
Spać mi się chce. Nie nagrywaj takich rzeczy. Przepraszam was za niego.
Bo jak was, jak was nie obchodzą w ogóle te warsztaty influencerskie, to można sobie tutaj zobaczyć jakieś przełączniki elektryczne czy coś takiego.
Na pewno wszystkich to interesuje.
Nastawnia to jest. Hmm?
Chodźmy.
Zobacz, zobacz, jakie są pstryczki. Zobacz, zanik napięcia pomocniczego w polu dwadzieścia. Jak się różni od tego trzydzieści dwa. Hmm? Nie wiem, czy dobrze w ogóle te skróty. Równie dobrze to może być napastnik, pomocnik.
<laughs> Do widzenia. Panu już podziękujemy, ja przejmuję tego vloga.
Śmiesznie, bo u nas to takie wyjeżdżają, jak jest Dzień Zabytkowych Tramwajów we Wrocławiu. A to normalnie jeździ.
Ale są też nowsze.
To mojej siostry wysyłam.
Ja, ja też dostałem torbę z Eveline, ale będę miał kosmetyków.
Ej, to weź, to wrzuć ten unboxing na swój Instagram, to będzie śmieszne.
Patrzcie, pa, pa, ludzie mają różne śmieci w mieszkaniach, w pokojach, nie? Ola na przykład na, na podłodze to trzyma pieniądze, jakieś inne rzeczy.
Włożyłam otwartą, niezakręconą butelkę wody i po prostu wszystko zalałam.
Także pierwszy dzień tych prelekcji za nami. I tyle. Idziemy teraz na obiad, a potem idziemy na taką galę. Ola jest w ogóle nominowana, więc jest cień szansy, że dostanie jakąś nagrodę.
Nie ma szansy, tam są dużo więksi twórcy nominowani, więc nawet, nawet nie szykuję żadnej mowy na wszelki wypadek, bo
I no na wszelki wypadek to byś mogła. Po, dziękuję mojemu chłopakowi, kierowcy, fotografowi.
nie, nie. Dobrze, to jeśli
To wszystko jednej osobie, w sensie mi.
to, to jeśli tak się stanie, że wygram, to <laughs> właśnie tak powiem.
A co to jest za kategoria? Co ty jesteś nominowana?
Instagram.
Aha, Instagram roku. Hmm? No i co, spoko był ten dzień?
Bardzo. Tak, takie coś zupełnie innego niż na co dzień robimy. W sensie nigdy nie byłam na takim wydarzeniu, a bardzo fajnie było pochodzić po tych prelekcjach, pooglądać sobie te standy.
Bo to, bo to jest tak, że te prelekcje to się dzieją naraz chyba w trzech miejscach, jak nie czterech, więc możesz sobie wybrać.
Jeszcze te warsztaty, no więc jest, jest dużo różnych miejsc, gdzie można sobie pójść i po prostu jest fajnie to rozpisane, co się gdzie dzieje.
No. Więc są te prelekcje. Jak żadna prelekcja ci nie interesuje, to możesz sobie po prostu pochodzić po stoiskach firm i powiedzieć: dzień dobry, co tu dajecie za darmo, to ja chcę. My trochę nie mamy tego vibe'u, więc mało łaziliśmy.
No właśnie to było, to jest dla mnie takie zaskakujące, że jak miałabym podejść do jakiegoś standu i powiedzieć, proszę mi dać, co tu dajecie, bo
No ale oni od tego są, żeby to dawać.
ja wiem, ale to dziwnie, nie, nie wiem, jak miałabym to powiedzieć, więc poszliśmy tylko do miejsca, gdzie robili drinki, ale to było takie fajne, bo y, było po prostu menu i się wybierało, brało i tyle. To nie było takiego...
Bezalkoholowe drinki ważne. No.
Tak, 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 takie z, z um, wodą kokosową. Dobra, odpoczęliśmy teraz chwilę, y, ja nawet pospałam i idziemy teraz coś zjeść i tak naprawdę wracamy i się szykujemy na tą galę, bo ona jest na dziewiętnastą trzydzieści. No ale myślę, że mamy ciasno z czasem i tak.
Chciałem powiedzieć, że najbardziej znana osoba, jaką widziałem, to Cezary Pazura. To jedyna osoba, która mnie tak... Mówię, o wow, Cezary Pazura. Ale było też więcej takich twarzy, które kojarzyłem z internetu. I, a duży w maluchu faktycznie jest duży, wysoki chłop. Ja mam metr osiemdziesiąt i tak go do góry patrzyłem.
Ja nie wiem, kto to jest.
No, jeździ maluchem i przeprowadza wywiad. No, więc a idziemy, e, tylko chciałem powiedzieć, na obiad do restauracji Rafała Paczesia. Rafał? Rafał.
Restauracja komediowa się nazywa, więc widzimy się stamtąd.
Dzień dobry. Czy mieli Państwo rezerwację?
Nie mieliśmy.
Niestety bez rezerwacji nic nie będę miała, jeżeli cokolwiek jest, to na zewnątrz.
Okej.
To jest z Harry'ego Pottera muzyka?
Nie ma we Wrocławiu takiego miejsca.
Za to jest bar. Musimy pójść. O, jakieś Lego.
Tu jeszcze jest jakieś żelki, fasolki. Może i różdżkę kupię. Fajnie, że przez przypadek tu trafiliśmy.
Wszystko dzięki temu, że nie było miejsca w restauracji Rafała Paczesia. Koman, przygotowałaś przemowę?
Nie, bo nie będę tam wychodzić.
A nie wiesz.
Niepotrzebna jest ta przemowa.
Ale ludzie stoją w kolejce.
Całe szczęście, że to jest jakiś event influencerów i to, to jest jedyne miejsce, gdzie się tak nie ma co wstydzić tego wyciągania telefonu. Gdyby tutaj na przykład był event piekarzy, to bym się wstydziła, że tak <laughs> nagrywasz.
Co jednego bułkę wyciągnąć wtedy.
Szanowni Państwo, do gali pozostało dziesięć minut.
Pomóc?
To Łódź chyba.
Za bezpieczny weekend, Władziu.
Moi drodzy, musiałem tak wejść. Wiecie dlaczego? Bo jestem pijany ze szczęścia, że tu jestem. Ja wiem, że to jest taki oklepany greps, ale cieszę się, bo jestem też w twoim, Aniu, ukochanym i moim kochanym mieście, w Łodzi.
I chciałem też się podłączyć do tego, co mówiła Karolina. Gratuluję, w ogóle bardzo cenię wszystko, co robisz, naprawdę super. I Czarek, także kocham Łódź. Całe studia w filmówce mieszkałem na ulicy Ciesielskiej, Bałuty, więc wiecie, że to wyjątkowe miejsce.
Dobry wieczór wszystkim. Jestem niezwykle zaszczycona, że mogę dzisiaj tutaj z wami być. To jest faktycznie po raz pierwszy, kiedy tu jestem. Już obiecałam, że nie ostatni. Gratuluję przede wszystkim organizatorom za wspaniałą inicjatywę.
Są
A zobacz, jak wszyscy wiesz.
Mister Jaca, Foxes in Eden, Aussie Lilo, Somethingwhite, Roślinne Historie.
Pysznie czy przepysznie, Karolina Bielawska, Dodo Kniter, Podróże Neli i Domsli dwadzieścia dwa.
I ostatnio nie przyjechał, ale jest z nami.
Rafał Jonkisz, szanowni państwo. Wielkie
Jest bardzo kochany, więc mu wybaczamy, bo, bo po prostu robi fajne rzeczy. No i ma piękny ten Instagram, dlatego w zeszłym roku odebrałby nagrodę. Fajnie by było, nie? Być.
Słuchaj, oczywiście, że ci ogarnę. Nie takie rzeczy. Ja zrobiłem za mikrofoniarza, za asystenta Czarka.
Purple Rain.
O!
Ale fajnie tutaj być, cieszę się bardzo, bo rok temu no niestety nie udało się, siły wyższe. E, no nie udało się odebrać statuetki, dzisiaj uda się ją e, no w sumie przekazać i cieszę się bardzo, że Instagram, bo to teraz o nim mowa, dał mi szansę tak rozwinąć swoje zajawki, swoje pasje, że był furtką do wielu możliwości, które mi dał. I cieszę się, że to właśnie dzisiaj mi przyjdzie tutaj zawołać na scenę laureatów. A w kategorii Instagram roku będą to Foxes in Eden. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Wielkie brawa. Szanowni Państwo, jeszcze raz wielkie brawa. Wszyscy nagrodzeni hashtagiem w tym roku.
I tak jest dalsza.
A o czym tam będziesz gadać dzisiaj?
Jak zachować autentyczność, działając w sieci?
Co ty o tym wiesz?
Patryk, nie będę ci zdradzać swoich wypowiedzi przed tym.
No ale jesteś excited?
Nie, to nie jest to słowo. Jestem raczej w takim nastawieniu, że nigdy więcej.
Czy chcesz coś dodać?
Chciałam powiedzieć, trzymajcie kciuki, ale jak to oglądacie, to już jest po wszystkim, więc zazdroszczę sobie z tego czasu, kiedy jest już po wszystkim.
Jest niedziela, deszcz pada, idę teraz do auta, podjadę pod sam hotel, trochę chyba przypałowo, bo tu teoretycznie nie można wjeżdżać, ale w praktyce to chyba wolno, co? Jak tak deszcz pada, przecież nie będę z tą walizką teraz dziesięć minut na parking szedł. Już z rzeczami, z autem jedziemy pod tą, pod to miejsce, gdzie Ola ma prelekcję. O jedenastej prelekcja, a potem wracamy szybko, bo Wiola powiedziała, że chce obejrzeć mecz Polska-Holandia gdzieś u kogoś, a ten mecz jest o piętnastej. W ramach ciekawostki mogę dodać, że wczoraj był mecz Włochy-Albania i Albania strzeliła najszybszego gola w historii Mistrzostw Europy. Włochom. A jak już tak idę i gadam, to jeszcze mogę wspomnieć parę pierdół. Na przykład, że w trasie, jak tu jechaliśmy, to słuchaliśmy nowej płyty Kenkiego, cztery czwarta zero jeden i bardzo dobra płyta. Osobiście jestem y, fanem takiego rapu i podoba mi się bardziej niż na przykład Nowy Oki, ale i tak uważam, że najlepsza z tych płyt, co ostatnio wyszła, to jest Guzior nowy, płyta G. Czekam jeszcze na Polon Białasa, czy przebije. Jak na razie wyszły trzy single, każdy w innym stylu i wszystkie mi się podobają, także zobaczymy. Kogoś to obchodzi? Nie wiem, ale żebyście wiedzieli, czego słucham. Ola za dwadzieścia minut wchodzi na scenę. Ola, przygotowałeś sobie jakiś żarcik na dzień dobry?
Nie.
Jak cię przedstawią, to co powiesz?
Dzień dobry. Cześć.
A coś więcej, żeby cię zapamiętali od razu. Może zaszczekaj, to będą cię kojarzyć z psim kątem.
Nie. Ja się tam pewnie zesikam, mnie wszyscy pamiętają. Czekaj, bo See Bloggers do mnie pisze.
I co, przygotowałaś ten żart?
Nie, nie mam żadnego.
Chodź ci. Jest Maciej Łoboś obok ciebie, więc powiedz. Albo
Przestań.
Bardzo się cieszę, że po raz drugi mogę poprowadzić podczas dziesiątej już edycji See Bloggers panel. Tym razem będzie to panel o tym, jak nie zgubić autentyczności po drodze, tworząc w social mediach i nie tylko. A tutaj gra pierwsze skrzypce i Aleksandra Koman, Aussie Lilo, zaczynała z planem, żeby pokazywać swojego psa, jak wygląda codzienność z psem znajomym, a ten profil przerodził się w profil dla wszystkich. Także witam Was serdecznie, cieszę się, że tutaj razem jesteśmy. Ale mnie interesuje profil Oli bardzo, ponieważ Ty stworzyłaś swój Instagram na początku z myślą o znajomych, żeby zobaczyć i pokazać im, jak funkcjonuje aktywne życie z owczarkiem australijskim, w ogóle przepiękna rasa. I tak nagle niespodziewanie to się stało, że ten profil z takiego prywatnego stał się publicznym i tak chętnie odwiedzany?
No, ja się nie spodziewałam. Ja po prostu miałam swoje prywatne konto i pomyślałam, że no mam tego szczeniaczka i jak ja będę wrzucać pięćdziesiąt zdjęć dziennie, to moi znajomi sobie pójdą. Więc stworzyłam takie specjalne konto, żeby ci znajomi, którzy są zainteresowani psem, no to żeby sobie mogli zaobserwować. No i to zaczęło rosnąć, rosnąć. To jeszcze było w tym czasie przed rolkami, więc yy, to jeszcze było tak wolniej, ale później jak wszedł ten czas takich, gdzie rolki robiły mega wyniki, no to to bardzo urosło, mnie to zaskoczyło. Ja trochę nie wiedziałam, jak się w tym odnaleźć, no ale później się okazało, że ja mam z tego fun. I no i teraz jest naprawdę spoko.
Ale to był jakiś taki jeden film, jedna, jedno zdjęcie, które spowodowało takie wzrosty, czy po prostu to tak stopniowo ten owczarek australijski był takim punktem, że to przyciągnęło uwagę? Bo mówisz, że miałaś swój prywatny profil też, tak?
Tak, tak, tak.
Ile masz na tym prywatnym, a ile masz na tym publicznym?
Nie no, na tym prywatnym to mniej niż tysiąc.
No a proszę, a tam masz siedemdziesiąt ponad tysięcy.
Tak. Ale jak wrzucałam na początku zdjęcia tylko psa na y, ten Aussie Lilo, no to to rosło tak stopniowo.
Tak.
Nie było jakoś, no w sensie tak, no stopniowo.
Mhm. Mhm.
A jak wrzuciłam rolkę, jak nauczyć psa zamykać drzwi, no to tam w kilka dni przyszło z dwanaście tysięcy osób. I to, to ta jedna rolka tak spowodowała. Mi to dało też wtedy mega motywację, żeby te rolki robić. No i w ten sposób to poszło.
Jeżeli ktoś chce teraz zacząć tworzyć taki specjalistyczny content na Instagramie, czy ma to w ogóle sens i jak szybko może liczyć na jakieś wzrosty? Czy w ogóle jest jakaś recepta?
Ja myślę, że na pewno jest sens i warto próbować, tylko nie warto się nastawiać, że to zaraz przyniesie super efekty i też nie myślałabym od początku o tych efektach, tylko po prostu, żeby to robić zajawki i później to się może przerodzić w efekty.
Ania?
Tak, w zupełności się zgadzam.
Wielu ciekawych tipów się dowiedzieliśmy wszyscy tutaj. Ja tak. Dziękuję bardzo. Rozmowy zakulisowe oczywiście jak zawsze po lewej stronie, też tam będą pewnie możliwe zdjęcia z prelegentami, a tutaj za chwilę kolejna prelekcja o marce osobistej tym razem.
No, to smacznego śniadanka.
No?
Dla ciebie, tak.
Dzięki.
A, a ty mi nie życzysz?
A, ja tobie też.
No, teraz to już takie wymuszone, to już nie będzie mi smakowało. Oby mieli i pastę jajeczną.
Jajecznicę.
To są moje dwa ulubione.
Ej, ale w ogóle to jest takie dziwne, bo w domu nigdy nikt by sobie nie nałożył i pasty jajecznej i jajecznicy na... Nie.
To prawda. Nie było, nie ma takiej opcji.
A, a ja na przykład, nie wiem, ja jestem jakaś szalona na punkcie jajek, ale jeszcze jakby...
Mm, potwierdza. <laughs> Tego nie, tego nie dawaj. <laughs> Dam tak na końcu.
Nie! Przestań, moi rodzice to oglądają.
Hejsa.
Patryk, przestań, to nie jest śmieszne.